Dzień dobry, Czachor w eterze, w podróży dzisiaj. To było miejsce bardzo specjalne, jak się przed chwileczką dowiedziałem. Czy mogłabyś się przedstawić i powiedzieć, czym się zajmujesz?
Dzień dobry, Elżbieta Foltyniak, jestem dyrektorką Domu Literatury w Gdańsku, czyli nowej instytucji na mapie kulturalnej Gdańska.
Która była wcześniej?
Projektem Gdańsk Miasto Literatury i Gdańsk Miasto Literatury jako pewna marka, jako pewien projekt będzie kontynuowany, ale zyskaliśmy taką podmiotowość. Jesteśmy teraz poważną instytucją, jesteśmy instytucją samorządową, miejską i działamy już w pełnym wymiarze jako instytucja Dom Literatury.
I tutaj powiedziałaś, że jesteśmy w sali kinowej, zresztą pięknej, ale był tutaj dom.
Dom Rosyjski, kiedyś Dom Przyjaźni Polsko-Radzieckiej, później Dom Rosyjski.
Mhm.
No i w 22 roku, kiedy wydarzyła się pełnoskalowa inwazja, Rosjanie zostali wyproszeni przez władze miasta stąd.
Mhm.
I ta piękna kamienica przy Długiej 35 w samym sercu głównego miasta została przeznaczona na działania kulturalne, a ściślej literackie, więc mamy do dyspozycji tę przestrzeń, która jest jednocześnie trudna, ale i wspaniała i urzekająca. Jesteśmy w górnej sali, która kiedyś rzeczywiście była salą kinową tych osób jeszcze za czasów domu rosyjskiego.
Mhm.
No a dzisiaj jest taką salą, w której odbywają się nasze większe wydarzenia, spotkania performatywne i szczególne okazje, które wymagają takiej właśnie bardziej intymnej, teatralnej sali.
Mhm.
No i my tutaj jesteśmy od 22 roku i będziemy jeszcze przez chwilę.
Aha, czyli jesteście przejściowo, tak? Gdzie?
Jesteśmy przejściowo, tak.
Wiem, że ponieważ znam się z niektórymi pracownikami <laughs> waszymi, z Martą Pilarską, bardzo dobrze. I Marta mi powiedziała, że przeprowadzacie się, tak? Że jest remont.
Tak.
Jak ten nowy adres?
Przeprowadzamy się. To jest Sieroca 6 do 8. To jest dawny sierociniec na ulicy Sierocej, więc łatwo zgadnąć.
A, naprawdę. Mhm.
Tak, to jest budynek z XVII wieku, jeden z niewielu budynków, które zachowały się po wojnie w Gdańsku, tutaj w głównym mieście, więc to jest zabytek.
Mhm.
I ten zabytek teraz jest remontowany. To jest gruntowny remont, jak można się domyślać, bo tam tak naprawdę wymaga to też zakonserwowania i utrzymania tego budynku, żeby on się po prostu nie zawalił. No i trwa teraz remont, który potrwa do 2028 roku. Jego celem jest przywrócenie tego stanu właśnie XVII wieku. Tam wtedy w XVII wieku i później był sierociniec, był dom dobroczynności. Później ten budynek spełniał różne funkcje też mieszkań socjalnych, więc ma bardzo skomplikowaną i długą historię. I teraz odzyskujemy go właśnie dla literatury. I w 28 roku to będzie taka docelowa siedziba Domu Literatury w Gdańsku, która będzie o wiele większa niż ta nasza siedziba na Długiej.
No to nieźle powiem.
Więc tak, to są dwa budynki, które będą miały różne funkcje, bo tam będzie sala wielofunkcyjna, czyli jeszcze lepsza od tej, w której siedzimy.
<laughs> Aha. Mhm.
Będzie wystawa stała o literackim Gdańsku, wystawy czasowe, sale edukacyjne dostępne przez cały rok dla mieszkańców i mieszkanek i pokoje rezydencjalne. I w tych pokojach będziemy gościć też autorów i autorki z całego świata.
No i to będzie takie miejsce i dla mieszkańców, i dla gości, bo mam nadzieję, że też goście przyjdą, przystaną, napiją się kawy, zobaczą wystawę, zajrzą do księgarni, która też będzie w tym miejscu, więc plany mamy naprawdę szeroko zakrojone.
Wiesz, to jest wspaniale, że tak naprawdę, no nie wiem, czy to nie jest przez pryzmat tego, czym się zajmuję, ale tak mi się wydaje, że na ogół inne sztuki są doceniane, a u was tutaj, znaczy jest tak, na pewno Wrocław też jest mocno doceniany i prężny, jeżeli chodzi o literaturę, no ale Gdańsk robi wrażenie.
Mhm.
Jak tak wiesz, ja się nie orientuję tak dobrze jak ty oczywiście, ale gdzieś tam patrząc, chociażby wiesz, na przykładzie Ludwika Filipa Czecha, którego jestem nie dość, że psychofanem, to jeszcze wydawcą i wiem, jak Gdańsk, jak miasto Gdańsk jest otwarte na gdańszczanina i pomaga, mimo to, że przyjeżdża facet, czy tam się kontaktuje facet z innej części Polski.
No, mhm. Mhm.
I wiesz, i wczorajsze spotkanie, przedwczorajsze spotkanie tutaj, jestem pod wrażeniem.
No, to nas zawsze bardzo mile zaskakuje, że takie spotkania literackie, które czasami mamy wątpliwość, jak będą rezonowały, cieszą się bardzo dobrym odbiorem. I inwestowanie w literaturę i rozwijanie literatury to zawsze jest pewnego rodzaju decyzja. Tak jak powiedziałeś, można wybrać z szeregu dziedzin sztuki. Niektóre z tych sztuk są bardziej spektakularne, jak film, jak koncerty.
Na pewno.
Nawet sztuki wizualne mogą być bardziej ciekawsze w odbiorze dla zwykłego mieszkańca. Natomiast ta literatura to jest pewien wybór miasta. I tak jak powiedziałeś, no Wrocław działa bardzo prężnie. Kraków też jest pierwszym miastem literatury UNESCO w Polsce.
No tak.
Gdańsk ma taką ambicję i od wielu lat konsekwentnie to robi. I od wielu lat są prowadzone działania na poziomie miasta, na poziomie instytucji miejskich, żeby literaturę wspierać. I też powołanie Domu Literatury, a wcześniej tego projektu Gdańsk Miasto Literatury jest dowodem, że chcemy to robić, że mamy dziedzictwo literackie, mamy autorów i autorki, mamy też przyszłe kadry piszące, na przykład dzięki temu, że jest na Uniwersytecie Gdańskim sztuka kreatywnego pisania. Więc chcemy to rozwijać i to jest perspektywa na lata. To nie jest tylko ten rok i przyszły, tylko
Wiem, to nie projekt tam lata 2005-2007, tylko chcecie długo.
tak, no chcemy po prostu, chcemy to robić, bo literatura jest ważna.
Mhm.
Znaczy każda dziedzina sztuki jest ważna na swój sposób, ale wydaje mi się, że akurat w kontekście dziedzictwa takiego kulturowego Gdańska i też wolności, demokracji, które są bardzo ważnymi wartościami, wolności słowa, literatura czy w ogóle tekst, obcowanie z tekstem jest szalenie ważne i ma też taki walor edukacyjny, który jest rozwijany w bardzo wielu instytucjach tutaj w Gdańsku. My też to będziemy robić. Więc to mi się wydaje właściwe też dla Gdańska i cieszę się, że na taką ścieżkę wstąpiliśmy i że będziemy ją rozwijać, bo to jest naprawdę wartościowa rzecz.
I niesamowite też jest to, że pochylacie się nie tylko nad uznanymi dużymi nazwiskami, tak zwanymi, tudzież popularną mainstreamową literaturą, ale również nad poezją. No to jest niesamowite.
Tak, tak. No poezja to jest taka niedoceniona właśnie dziedzina zawsze. To jest w ogóle paradoksalny przykład, bo ja mam wrażenie, obserwując to pole literackie w Polsce, że poezja rzeczywiście nie jest ekstra popularna, jest o wiele mniej popularna niż reportaż na przykład, który jest szalenie popularny. Ale z drugiej strony, kiedy zobaczymy, ile tomików wydaje się w Polsce rocznie i ile jest nominowanych, ile jest nagród i zgłaszanych.
Tak, i zgłaszanych w ogóle, to są...
Przecież zwykle Nagroda Szymborskiej to jest kilkaset tomików zgłoszonych z jednego roku.
Tak, bo to jest... Mhm. Tak.
To jest ogrom poezji, więc ta poezja istnieje i nie możemy tego zbagatelizować i nie możemy też udawać, że tego nie ma, więc staramy się też docierać do tych, którzy czytają poezję, którzy tworzą poezję, ale też mamy slamy poetyckie tutaj na Długiej raz w miesiącu, to dzisiaj.
No właśnie, to dzisiaj.
Nie, przepraszam, we wtorek.
Dzisiaj jest. Jutro? A, we wtorek. Dobrze, aha.
30, we wtorek, tak. Mamy slam poetycki.
Bo mi się wyskoczyło, po prostu widziałem, tak.
Tak, zapraszam.
Julia Szychowiak prowadzi.
Julia Szychowiak prowadzi, nasza księgarka z księgarni Tajne Komplety, prowadzi slam, więc też staramy się popularyzować taką formę, no, quasi poetycką, czy jakby inną formę poezji.
Mhm. Tak, i która dociera do i gromadzi młode grono.
Tak.
Ale nie tylko młode, ale to jest też pewnego rodzaju styl.
Dokładnie. I z którego się potem dzieją fantastyczne rzeczy i można łączyć łatwo, znaczy łatwo, no jakby jest potencjał, żeby łączyć taki spoken word później z muzyką i robić inne performatywne inicjatywy, które też docierają do ludzi, bo to jest nasz główny cel, żeby dotrzeć do publiczności i tej autorskiej, tych twórców, żeby ich wesprzeć, ale też do mieszkańców i mieszkanek Gdańska, żeby im pokazać, że literatura jest fantastyczna, bo oni też trochę to wiedzą, bo widzieliśmy targi książki kilka tygodni temu, mnóstwo, 50 tysięcy ludzi przyszło na targi książki, czyli ludzie czytają książki, a ci, którzy nie czytają, może zainteresują się taką ciekawą formą jak slam, czy performance, czy na przykład spotkanie performatywne, które też są w naszym programie.
Mhm. Oj tak, fajnie. Mhm.
Będziemy 25 października, mamy pierwsze spotkanie performatywne i to jest taka forma odczytania tekstów związanych z Gdańskiem w zupełnie nowy sposób. To są formy sceniczne, więc przyciągamy też ludzi, którzy się interesują teatrem, albo sztukami wizualnymi, albo performancem, więc o to właśnie nam chodzi, żeby się rozwijać w różnych kierunkach, ale to literatura zawsze jest tym centrum, tekst zawsze jest centrum.
Słuchaj, tylko pozazdrościć. Znasz jakieś tanie lokum? Jak <laughs> można się wiesz co, zameldować u was tutaj?
<laughs> No tutaj w głównym mieście pewnie nie jest tanio, ale Gdańsk jest bardzo duży, rozwija się w stronę południa.
Wiesz, ale się, tak. Wiem, bo jak jechałem wczoraj do właśnie Ludwika Filipa Czecha do Oliwy, no to kawałek się jechało, rzeczywiście fajnie.
Tak. Tak. No więc bardzo serdecznie zapraszam. Wszystkich zapraszam do Gdańska. Ja też się przeprowadziłam do Gdańska w pewnym momencie swojego życia, nie tak dawnym, bo to było rok temu.
Aha.
I bardzo sobie chwalę ten wybór i bardzo, tak.
To ja się nie dziwię, wiesz.
I czyste powietrze, gościnni, mili ludzie.
<laughs> Trochę. Oj, tak.
Też.
Wspaniała kultura. Myślę, że tutaj jest dużo do odkrycia, więc
O. Słuchaj, bardzo ci dziękuję. A jeszcze powiedz, gdzie was można znaleźć?
ja również.
Pod jakimi adresami oczywiście.
Adres, ten fizyczny adres to jest Długa 35, niedaleko Neptuna. Zapraszam wszystkich gości i mieszkańców. Natomiast można nas znaleźć w internecie na stronie www.miastoliteratury.com i pod hasłem Gdańsk Miasto Literatury na Facebooku i Instagramie. Tam wrzucamy informacje o naszych wydarzeniach, tam wrzucamy fotorelacje dla tych, którzy nie dotarli, a na Spotify można przesłuchać naszych rozmów, które się na Długiej odbyły. Także zapraszam bardzo serdecznie pod każdy z tych adresów.
To jest wspaniałe miejsce. I otwarte.
Cieszę się. Bardzo.
Nie wstydźmy się wchodzić do miejsc kulturalnych.
Nie, szczególnie, że na dole jest księgarnia i to jest bardzo miła księgarnia. Można wejść i nawet jak się nie kupi w niej książki, chociaż zachęcam do kupowania książek w księgarniach kameralnych, nawet jak się nie kupi książki, to warto wejść i zobaczyć i poczuć ten klimat. Mamy też małe wystawy zawsze przy wejściu, także zachęcamy jak możemy.
A poza tym macie wspaniałą waszą księgarką jest wspaniała poetka,
Julia Szychowiak.
którą też pozdrawiamy.
Tak jest.
Słuchaj, bardzo ci dziękuję i do zobaczenia.
Ja również dziękuję. Do zobaczenia.
Dzięki.